Dzień dobry Państwu. Dzisiaj 15 lutego 2022 roku. Tego miśka poznaliście Państwo już wcześniej, wczoraj w zasadzie. No i dzisiaj nastąpi chwila przymierzenia go tutaj pod lusterko, zgodnie z zamierzeniem darczyńcy Bartka. Zobaczymy, już widzę, że jest miejsce i chyba no, obawiałem się, że będzie obijał o kierownicę albo o deskę, ale chyba nie. No i przy okazji wyjedziemy polonezem. Chociaż na podwórko. Ale zapach. Pan Polonez odpalił. Nie była to pierwsza próba, niestety trzecia, ale oszczędziłem wam już tego, bo wiem, jak niektórych z was serce boli, że on tak odpala. Wiem, co trzeba zrobić. Dziękuję za te wszystkie wskazówki. Serwis czeka go już niebawem. Dobra. No i wyjedziemy. Dzisiaj jest bardzo sucho, słonecznie, tak jak wczoraj. Więc z przyjemnością. Wytoczyłem się już. Niestety czuję, że trochę hamulce chwyciły, no ale nie jeździł długo. A to zdaje się u nich normalne. Zaraz to pewnie puści. No dobra, a teraz, proszę Państwa, tu sobie będzie dyndał. Mówili, że będzie taki fruwał w Polonezie. Chyba że on powinien dyndać tam, w tamtą stronę. Też to jest fajne. Bo w sumie on ma te kształty naprawdę filmowe. Więc tył jest też oryginalny. No dobra, zaraz tutaj przystąpię do rozplątywania. Niestety sam bez Barbary, więc trochę mi zejdzie i muszę się rozłączyć. O, tak sobie będzie wyglądał. No i cyk, wisi, a w zasadzie fruwa. Zarąbisty jest, no nie?
A zaraz wam pokażę, jakie statko fajne znalazłem w nim. Tu, nad lusterkiem. Chyba nie są już żywe, ale trochę ich było. Niestety przyjdzie na nie czas niedługo. Tu może matka nie zdążyła wrócić. No ogólnie widzicie, jest trochę zakurzony. Będzie odkurzanko. Zacząłem się wahać, co z tą folią robić, czy czasem jej nie zostawić, bo widzę, że to wywołuje straszne emocje. No zobaczymy, zobaczymy. Tak czy siak widzicie, o, jakiś kurz tutaj na tej ledwo delikatnie wytartej kierownicy. O, nowe blachy, proszę Państwa. Ale to zaraz wyjdziemy na zewnątrz i powiem Wam, dlaczego je zamówiłem. Proszę Państwa, nowe blachy są dlatego, że te, jak widzicie, są o. One są w takiej formie. No i średnio mi się to podoba. Prasować mi się tego nie chce, wiadomo. Tu jest zresztą uszczerbek, więc nowe będą się prezentowały, myślę, idealnie. Ta z przodu jest chyba fajniejsza. Tak, ta się jeszcze nadaje. No ale jak już mam nówki, to lepiej nówki, co nie? No dobra, proszę Państwa, czas na krótką przejażdżkę dla zdrowotności. Kurde, piękny jest ten samochód. Naprawdę, Majewski, nie słuchaj. Dobra, cyk. Łopa! Ojej, twarde fotele, proszę Państwa. Mistrzostwo świata. Cyku, cyk. Jedynka. I łogiń. Wycieraczek nie ruszę, żebyście mnie zaraz nie opierdzielili, że po suchej szybie chodzą. To później trauma zostaje na długo.
No i jedziemy. Długo czekał na wyjazd z garażu, ale przy takich pięknych okolicznościach przyrody i tego, no, niepowtarzalnej, pan pozwoli, pani pozwoli, że wyprowadzę Poloneza, no. Misiek nam się dynda, Bartek, to było po prostu mistrzostwo świata. Twój pomysł, zobacz, co tu się dzieje. Po prostu dynda idealnie, jakby był stworzony pod Poloneza. Niestety, Bartek, nie będziemy mieli chyba nic z tej podwyższonej sprzedaży tych gadżetów. No ale cóż, może trzeba je zacząć robić po prostu. I tak oto, proszę Państwa, słoneczny, piękny wtorek, 15 lutego 2022 roku w Polonezie. W Polonezie akwarium z przebiegiem 48 tysięcy kilometrów. A teraz Skrzyńsko, proszę Państwa. Nie wiem, gdzie pojechać. Jeszcze chętnie bym sobie wysiadł i się pogapił na niego. O, może tam, gdzie wczoraj byłem Buickiem. Zaraz zobaczycie. Pozdrawiamy tu Państwa Mireckich. I łogiń dalej. A może jednak pod Hortex sobie pojedziemy. No cudownie po prostu. Suchutka droga. Słoneczko, cudnie. No muszę to uwiecznić, proszę Państwa, bo prawie 90 tutaj złapiemy zaraz. Nie w kij pierdział w takim wozie. No niestety, proszę Państwa, to lekkie ssanie to nie przypadek, bo pan Polonez odmawia pracy na wolnych obrotach. Trzeba go wspomagać. No ale i tak bardzo dobrze mi się dzisiaj nim jechało. A jeśli w ogóle chodzi, słuchajcie, o misia, to ja tak ogólnie to nie lubię, jak mi się cokolwiek dynda, nie lubię różnych zapachów dyndających, świecidełek i tak dalej, ale no tutaj z przyjemnością robię wyjątek. I tu mi się podoba.
Ostatnio ktoś dopytywał, jak się miewa pan Polonez, więc miewa się tak o. Nie wiem, czy pamiętacie z filmu z Jacka, z moim niedoszłym Fiatem 125 PS, tym, który ma brązowy kolor z BMW. Teraz Jacek ma na nim felgi poszerzone z Mirafiori, z tyłu mocniej, z przodu słabiej. Opony zdaje się 205 na 60 13 i one trą. Wydaje mi się, że w Polonezie lepiej by siadły. Czy ktoś z Was coś takiego przerabiał? No niestety nie pamiętam, jak są poszerzone, więc w sumie pytanie bez sensu. Tak czy siak mam w planie przymierzyć te koła. No może jakby przypasowały, to po przemalowaniu dobrze by na nim siadły. No nie wiem. Zobaczymy. Przymierzyć zawsze można. Bo tutaj, jak widzicie, felgi jeszcze w oryginalnym lakierze, ale już są tak spurchlone, że tak powiem. Wypadałoby je odświeżyć, żeby były spójne z całością. Jak to ja lubię mówić. No, proszę bardzo. No nic, dobra. Trzeba jechać dalej. Odstawić pana Poloneza. Już sobie poszerzamy wstek. Ręczny zwalniamy hamulce. No, puściły, tak, puściły. Aha, toczy się ładnie. Więc to tylko było chwilowe. Widać, warto ruszać takiego starego dziada dla jego zdrowotności. No i dla swojej psychicznej zdrowotności też. No dobra, przejechałem się, proszę Państwa, parę kilometrów i już te wolne obroty zaczyna trzymać. Zmniejszyłem ssanie do takiego minimalnego, więc może po prostu musi się rozjeździć. Ale co chciałem powiedzieć, to wracając jeszcze do tego miśka, który tu w sumie dzisiaj jest motywem przewodnim tego filmu, to zapach sianka, jaki tutaj się z niego wydobywa, jest przecudowny po prostu.
A jakoś ciężko mi z niego wysiąść i postanowiłem jeszcze dołożyć parę kilometrów. Pozdrawiamy Kaczkę z Opoczyńskiego. Zbożenna, proszę Państwa. Obok mnie tory. Misiek dynda. Jest pięknie. No i ssanie zdjęte, proszę Państwa. Cyka sobie tutaj normalnie jak co się cyka? No on tak cyka, tak czy siak. Wysiadka na chwilę. No powiem Wam, że warto było odbyć taką przejażdżkę nim, bo on się po prostu rozjeździł teraz. Czekajcie, bo mam taki szeroki widok. O, cyk. Jak lubicie soki z Hortexu, to tutaj są produkowane u nas w Przysusze. Na tym parkingu to pewnie takich polonezów sporo parkowało kiedyś.
No idealnie równej tej pracy nie ma, ale już nie przygasa na dojazdach do skrzyżowania. W ogóle nie przygasa. I ogólnie się wydaje żwawszy niż jak nim ruszyłem. Oczywiście tam pewnie hamulce trzymały. No tak czy siak to, proszę Państwa, tak jak myślałem, że będę może zawiedziony, a tu dzisiaj cyku cyk i wszystko super. Pan Polonez zdał. Dobra. Cyk. Okej. Teraz jak widzicie tutaj po takich betonowych kwadratach jeździmy. Niekoniecznie jest to równe, ale ten samochód bierze to na siebie idealnie. I ogólnie trzeba przyznać, że ten samochód jest bardzo komfortowy. Jest tak bujająco komfortowy. No normalnie jak łódka. Powrót na podwórko, jeszcze go nie chowam pod dach. Jak po prostu chcę się pogapić na niego. A może jeszcze Władysław będzie chciał się przejechać. Wow. Tak go schwaliłem, że ciekawe, czy teraz zapali. Wstydził? Czekaj, bo się kluczyk zamknął.
Jeszcze do odpalania daleko.
Trochę mu dam teraz, nie? Odejdź, ujdź.
No i tyle, proszę Państwa. Niestety utytłał się trochę nasz pan Polonez, bo tu się błociursko zrobiło. No i tyle. Do zobaczenia w następnym materiale. Jeszcze na koniec, proszę Państwa, coś, o czym ciągle zapominam i mi głupio. Serdeczne pozdrowienia dla Oskara Kotlarza. Oskar, dziękuję, że tak czynnie uczestniczysz w ogóle w życiu tego kanału, że tak dużo komentujesz. Szacuneczek z Przysuchy.